Kolekcja zimowa. Pod tym tytułem kryje się wystawa prac ceramicznych autorstwa Janiny Myronovej, którą obejrzeć można w Institute of Design Kielce. Prezentowane przedmioty to porcelana użytkowa wykonana w połączeniu z drewnem.
Pierwszym pomysłem to była misa do inhalacji, taką jak używają w domu i przykrywają ręcznikiem, a tutaj chciałam połączyć właśnie porcelanę z tkaniną. Powstały cztery rodzaje mis, pojemniki na olejki zapachowe, świecznik, nawilżacz powietrza, który też można używać jako wazonik, pojemnik na miód wraz z pojemnikiem na odkładanie łyżeczki i pojemnik na pyłek kwiatowy.
Kolekcja powstawała od sierpnia ubiegłego roku.
Praca polegała na wykonaniu szkiców, potem robiłam modele w gipsie, potem formę gipsową i potem metodą modelowania powstawały te obiekty, które wypalałam dwukrotnie lub trzykrotnie, ponieważ też nakładałam kalki ceramiczne i to był taki ostatni końcowy wypał.
Janina Myronova pochodzi z Doniecka na Ukrainie. Jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych we Lwowie i Wrocławiu.
Pojawiłam się tutaj w styczniu dwa tysiące czternastego roku i od tego czasu pracuję, już drugi rok się zaczął. A stało się to tak, że miałam obronę dyplomu we Wrocławiu na Akademii Sztuk Pięknych w październiku dwa tysiące trzynastego roku i przyjechała akurat z pracowni tkaniny Ewa Chabielska, żeby kogoś zaprosić z absolwentów Akademii. No i akurat jakby dostałam propozy- propozycję, no i już za jakiś czas zaczęłam tutaj pracować.
Pracę Janiny Myronovej można będzie oglądać w Institute of Design Kielce przez kilka najbliższych tygodni.